Cześć! W ramach zachęty turystycznej zrobimy dzisiaj krótki przerywnik w opowieści o Rydnie i przeniesiemy się na wydmę Pękatka na bagnie Całowanie na Mazowszu. Koordynaty GPS jak zwykle w opisie filmu. Tutaj prowadzi hematytowy ślad z Rydna, a z Rydnem połączył go profesor Romuald Schild, który w latach 60. XX wieku prowadził na wydmie Pękatka badania i odkrył pozostałości obozowisk datowanych na od 12 do 10 tysięcy lat temu. Zobaczcie, jak tam wygląda. Zakończymy tu żywot i nasze kości zbieleją.
No, bardzo dobrze. A oni to uważali za przyjemne miejsce do życia. To.
Kiedyś nas odkryją i powiedzą, tu były takie człowieki w epoce jakiejś tam.
Mhm. Smartfon aparatu nie odkryją <laughs> tego. Antropogenie.
No właśnie.
Ciekawe, ile będą mieli nóżek ci, co nas odkryją. Chyba że będą poruszali się metodą przepompowywania płynu, jak pierścienice.
Dobra, idę.
Idź. Idź do kolejnej chałupy. A, hematyt.
Tam. Tam najbardziej widać tą ochrę. Świetnie przez okulary przeciwsłoneczne.
Dobrze, do tych
Któryś z profesorów, Krukowski może, a może Romuald Schild powiedział, że jak na takich stanowiskach jest nagłe są zaczerwienienia ziemi, to byli tam ludzie, którzy zostawili po prostu ślady ochry.
kilka albo kilkanaście tysięcy lat temu.
Kilkanaście tysięcy lat temu. Dodatkowo oni tam nie musieli dokładnie w tym miejscu mieszkać. Może tam mieszkali, a może tam po prostu przygotowywali ochrę do czegoś, a może również no, na przykład świętowali nadejście wiosny albo przygotowywali zmarłego do pochówku. Idę tam.
Idź. No i tego się nie dowiem, co tak naprawdę robi.
Nie, tego się nie dowiemy. Możemy się zastanawiać. Ale byli tam, ale no.
No w każdym razie ta ochra jest podejrzana o to, że pochodzi z Rydna. O ile to jest podejrzenie, czy to jest pewność.
To jest skutek badań podawane jako pewnik.
No to czyli kawałek. 2 godziny autostradą obecnie, 200 kilometrów kiedyś.
Profesor Romuald Schild tak podawał. Ten, który robił badania w Zwoleniu.
Jasne.
A teraz nie żyje.
Twoje kości. No więc bytność ludzi rozpoznajemy po obecności czerwonej ziemi, tak?
Tak.
Tak jakbyśmy żeśmy to mówili. Którą świetnie widać przez okulary. Słoneczne.
Tak.
Dobrze.
Tam było najlepiej.
To prawda. Wtedy załóżmy na aparat słoneczny okulary.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest mniej.
No mniej, dlatego zakładam okulary. I to jest miejsce pierwsze podejrzane o...
Tak. Obecność człowieka kilkanaście.
Czyli jako ta pierwsza wyspa osada. Czy ta wyspa piachu.
Ona jest taka podróżowiona.
No fragmenty są.
No.
Szczególnie tutaj, na wejściu. Spójrzmy tedy przez okulary. Na pewno pięknie widać niebo.
Po rozejrzeniu się na wydmie można odpocząć na pobliskiej wieży widokowej, z której rozciąga się piękny widok na atrakcyjne przyrodniczo bagno Całowanie. Ponieważ mieszkam w okolicy Warszawy, miejsce to odwiedzałam wielokrotnie i należy ono do moich ulubionych. Odpoczywając na wieży, widywałam wspaniałe żurawie, a także szczekające jak bokser żaby moczarowe w niebieskiej godowej szacie wczesną wiosną. Trafił się też pewnego razu młody bóbr, płynący sobie ot tak w środku dnia. Mój mąż Kuba mówi, że mam sfilmować nogi w ramach zachęty turystycznej, żeby było widać, co czeka tego, kto tu przyjdzie. Też jego stopy tak będą wyglądały.
Dziękuję za oglądanie i polecam subskrybowanie, bo w następnej odsłonie będzie druga część fascynującego rydna. Do zobaczenia, cześć!